Dobra, jestem. Sorry, to ten odcinek jest, bo tamten mi się uciął. No i tu już sobie powkładałem karty. Yy, na razie to tak wygląda. Muszę jeszcze dwa kluby uzbierać, jak widzicie, na razie mam takie. Napiszcie, czy to jest dobre, czy nie. Czy to wyrzucić. Bo ja nie wiem, powiem wam. I teraz lecimy na następną stronę. Teraz chyba będziemy dawać te goldy. Tak mi się wydaje, tylko muszę najpierw je. Tu nie ma golda już. Tu mam dużo goldów. Nie, zaraz dojdę. Czekajcie. No trochę tych goldów odbierałem. To jest chyba taki gold. To jest gold. Voldemort. <laughs> To jest, ale to jest... To też jest mocne. Dobra, teraz wkładamy takie goldziki. O, widzicie. Dobra, tutaj wchodzi to. Zaraz wkładamy tutaj, ale kurde. Napiszcie w komentarzach, czy dalej chcecie takie odcinki też, bo mi to się fajnie robi, wam może to się fajnie ogląda, tego to ja już nie wiem. Jak będą komentarze odpalone, to wpiszcie w komentarzach. Jak będą odpalone, to napiszcie, bo niekiedy ja mam odpalone, a niekiedy nie. I nie wiem, jak to robić, żeby zawsze były. Muszę to popatrzeć, może w tym odcinku mi się już uda to zrobić, zobaczymy. Dobra, to chyba wszystkie goldy, które mam. O, ale tym... Ja to nawet w rok nie zbieram, a mam takie, no, mocarne już karty. Ej, jak myślicie, to jest gold czy nie? Chyba nie. Nie wiem, następny. Zobaczymy. Albo jak chcecie, to napiszcie mi na TikToku. Jak coś, to mój kanał to jest Sigma. No, tak się nazwałem. <laughs> Ej, to jest gold czy nie? Chyba tak. Taki... Tam chyba do goldów. Jeśli to się tu zmieściło. A dobra, teraz czekajcie. Te takie czarne. To jest bardziej czarne. Nie chodzi mi o kolor skóry, jak coś. Żebyście sobie nie pomyśleli, że...
Dobra, mało mam tych czarnych takich. <clears throat> Dobra, i teraz sobie powkładamy takie. Zobaczycie. Ja siądę. Strasznie chcę. <laughs> Kurde, ciężko to wsadzać. Okej, bo to, to trzeba to robić tak. O pierwszy to zawsze jest tak. Te, teraz trzeba tak wsadzać. To zaraz zobaczycie z drugiej strony, jak to wygląda. Troszkę kart mam. I ciężko to złapać. Kurde. No, jest. Ech. Tak to wygląda. Zobaczmy, czy widzicie, widzicie. Dobra. Teraz chyba weźmiemy sobie te. Ich mam bardzo mało. To jest taka? Chyba nie. Nie, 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 nie. Yy, nie. Tylko dwie takie mam. Ronaldinho i jakiś tam, nie znam go. <laughs> Masakra. Zostawcie łapkę w górę i subiki. Sorry, że tak powtarzam, ale musimy wbić pięćdziesiąt co najmniej. Wiem, że mało odcinków nagrywamy dużo. <laughs> Ale to nowi. Jakoś trzeba. Teraz te idziemy. To zaraz zobaczycie. Teraz trochę mam. Ani jednego autografa nie dropłem. Szkoda. Dobra. O, jakoś dużo mega jest.
Ale szkoda, że tu i trzeba wtedy tu i tak wtedy. Ale to jest też takie fajne. Album, bo tak to miałem taki, no. Zaraz zobaczycie. Dobra, i teraz mam tylko. Teraz pokazuję taki miałem. <laughs> Chwilowy. To mam słabe karty jak coś, żebym nie, nie ten. Dobra, widać tu? Dobra. I dzisiaj taki no, odcinek jest luźkowy. I teraz jeszcze myślę nad jednym planem, ale to nie wiem. Odcinek. Ciężko to wsadzać. <laughs> Dobra. Nie jest to, powiem wam, łatwe. Jakby się myślało. <laughs> Dobra, i teraz w ogóle chyba te dam. W ogóle ile ich mam? Nie, tylko jedną mam, o kurde. Tylko taką jedną mam. Nie wiem, czy to widać w kamerze. Dobra, widać. Ale sięgnę sobie bluzę, bo mi ciepło aż, kurde. I w ogóle ten album to ja dzisiaj kupiłem i te karty nowe, więc... A to też drogie było bardzo, więc... Teraz damy, wam powiem, chyba... Taki może. Teraz chyba powkładamy... Bo tu już włożyłem takie, no. A, i tu włożę jeszcze taką. Patrzcie, taką bardzo rzadką. Teraz chyba... Teraz te inne wszystkie tak. Taką wycinaną w ogóle jedną miałem. Miałem jeszcze Rafinię. No właśnie, powinienem chyba mieć Rafinię jeszcze, czekajcie. Nie mam Rafini. Musiałem za coś chyba dać tą Rafinię. Hmm.
Mhm. Za coś musiałem dać tą Rafinie. Miałem taką wycinaną. W ogóle mam Iniestę. Teraz hmm, jakąś, jakby to teraz zrobić? To jest już pytanie. Założymy tą. Dzisiaj odcinek no będzie taki, no, jest jaki jest. Mm, będę się starał robić teraz częściej odcinki z właśnie też tymi. Tu mam też jakieś, one są słabe, bo to też z tych paczek. Taka, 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 taka. Mbappé. Mam jednego Mbappé w sumie. Mam już chyba trzy. Nie, jednego Mbappé chyba już oddałem gdzieś. Do kolegi. No. Albo już włożyłem. Czekajcie. Muszę zobaczyć. Hej, dobra, ej, fajne są te takie odcinki. Mi się podoba, powiem wam. Widzowie. Ale kurde. Nie, tu jest Mbappé, no tu jest Mbappé jeden. Mm, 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 mm. Ale ten Ronaldinho to był taki fort. Ten Haaland jeszcze, kurde, i takie dobre karty. Mam niektóre karty, które kiedyś były bardzo dobre. W ogóle mam jakąś podróbkę Ronaldo. <laughs> Mm, wam powiem. <laughs> Popatrzmy sobie. Aha, tego Mbappé chyba tam włożę jeszcze. I Rafinie. Rafinie, no bo Rafinie dobry. Tego bramkarza. To wy zaraz zobaczycie wszystko. Poczekajcie chwilę. Z Juventusu, tego, z Paryża. Też, nie, nie, to jest ten Courtois, chyba to jest, jeżeli się nie mylę. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Ten jest dobry.
Muszę sobie powkładać karty, to tak wkładam, no. E C P, E C P. I tak to wygląda. Rafinha i Mbappe tu jest. Courtois, no Courtois. Widzicie? Teraz szkoda, że Neymara nie trafiłem albo jakiegoś. Tu są same takie słabsze karty. To to nie wiem. I na razie to tak wygląda. Um, jeszcze zobaczymy w moim starym, co my tu mamy. Juventus. Hmm. Już pustki. Po Polaka wsadzimy. Polak jest dobry. Łukasz. Łukaszek. Aj, aj. Ajajaj. Zobaczymy. To może, a może nie, a może tak. Ty, ty, o, ten klub jest rzadki bardzo. Taki. Widzicie? No. Yy, o, tu jest dobry. Dembele w ogóle mam. Dembele. Kiedyś mówiłem Dembele. <laughs> Tu jest jeszcze jakiś Mbappe. A I tu jest jeden. Sony, no właśnie, Sony. Kurde, Sony był dobry. Jest dobry. Jeszcze. Al Nassr w ogóle mam, którego nikt nie zbiera. Ale ciągle go dostaję jakimś cudem ruskim i chińskim. Dobra. No to już nic dobrego nie ma, nie? No. I to sobie powkładamy samego i na Z A I. O, tych dwóch gadków. No trochę się kart uzbierało w tym. No nawet nie roku, bo ile to ja już czasu to mam? Mało. Jeszcze jedną kartę do tej strony włożę, to będzie jed-, yy, z Paryżu. Taki też dobry.
No trochę jednak się tych kart nożą. Oj, Polak, pierwszy Polak, który mam w ogóle. Argentyńczyk. Argentyńczyk. No i tak to widzicie, widzowie, tak to też działa. Sony Angels. No, to wszystko chyba. Z Paryża mogę dać jednego. To nie, to nie, z A I. To nie, to nie, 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 nie. Al Nassr. Może być. To dam. A reszta jest słaba, słaba. Ale dzisiaj traf no, jest dobry nawet. I teraz stawimy tych gagatków. A I. No i kurde, no widzicie, jakoś mało mówię, mi to tak średnio się chce oglądać, może jakąś muzykę dodam do tego <laughs> TikToka. Zobaczcie jeszcze raz sobie, tu mamy klubyki. Czemu? Mhm. Dwa jeszcze muszę sobie zebrać. Tu mam, ale tu to mega trafiłem, nie? Mbappe, Dimbles, taki double fucking, oj, przepraszam, Rach, Rach, Rafinha, tu Ronaldinho, kurde, ten Ronaldinho, tu, no i to będzie końcówka już odcinka, bo jak będę miał kolejne karty i kolejne te, to zrobimy odcinek. Na razie to widzicie, kolejny Mbappe, Ronaldo, Courtois, inne. Takie o. Takie. No i to wszystko, no. Następny odcinek, nie wiem kiedy będzie, jak będzie, to zobaczymy.
Dobra. <laughs> Nie, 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 nie. Maksymalnie to co wsadzę na razie. Kajś. Tylko kaj. <laughs> Kurde, tu co wsadzimy na razie. Kiedy... No, o, widać kiciusia. <laughs> To nie mój kotek, nie mam jednego. Dobra, to wszystko na tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. To wszystko, pa.